Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie? Gdzie cię szukać w tym wielkim mieście? Dookoła są ludzie zabiegani, jak cię szukać pomiędzy dziewczynami? Może deszcz, może wiatr albo skwar da mi ten piękny wielki dar i cię spotkam, moja ukochana, i będziemy się bawić do rana. Tylko ładnie opalona, tylko pięknie ostrzyżona, tylko szczupła taka zgrabna, bardzo sexy i powabna. Taka miła i wesoła, ciebie szukam dookoła. Zostań dla mnie tą jedyną, moją żoną ukochaną. Już będziemy razem we dwoje, a potem będzie już nastroje. Będzie ślub, a potem wesele i miłości, radości tak wiele. Będziemy zawsze się szanowali i się mocno ze sobą kochali. Znajdę cię, znajdę na pewno, gdzie jesteś, moja królewno? Tylko ładnie opalona, tylko pięknie ostrzyżona, tylko szczupła taka zgrabna, bardzo sexy i powabna. Taka miła i wesoła, ciebie szukam dookoła. Zostań dla mnie tą jedyną, moją żoną ukochaną. Jesteś zawsze w mych marzeniach i w każdych moich najgłębszych pragnieniach. Choć cię jeszcze przy mnie nie ma, już mnie bierze straszna trema. Bo gdy będziemy sami we dwoje, to ci pokażę swoje przeboje. Tylko ładnie opalona, tylko pięknie ostrzyżona, tylko szczupła taka zgrabna, bardzo sexy i powabna. Taka miła i wesoła, ciebie szukam dookoła. Zostań dla mnie tą jedyną, moją żoną ukochaną. Tylko ładnie opalona, tylko pięknie ostrzyżona, tylko szczupła taka zgrabna, bardzo sexy i powabna. Taka miła i wesoła, ciebie szukam dookoła. Zostań dla mnie tą jedyną, moją żoną ukochaną.